Co robisz? Pokazujesz?
Co tam jedzie auto?
Gdzie jest dom, Oskarek? Tam. Brawo, tak. Tak, tam jest dom. Tylko nie wchodzić.
Nie wchodź tam, Alex.
Nie wchodzić, nie, nie, nie. Patrz. Ja nie wchodzę.
Oskar, zejdź na dół. Zejdź na dół.
One. Two. Już zasmakował, nie? Yes. Yes.
Co tam jedzie?
One. Two. Skacz!
Ty nie wchodź.
Oj. Ej. Schodź. Nie ma zabawy.
Starczy, tak? Gdzie macie zabawki?
Chodźcie grać tam, do pokoju. No. Ciotka nagrywa.